Z Rafałem Brusiło rozmawiamy tuż po bardzo emocjonującym meczu z Motorem Lublin. Walki piłki w tym meczu nie brakowało, no i chyba obie drużyny trochę niedosytu, ale też i trochę zadowolenia, że ten punkt ostatecznie został.
No dokładnie, no mecz obfitował na pewno wiele sytuacji podbramkowych z jednej i z drugiej strony. Mecz mógł pójść w obie strony, uważam, bo przy naszym prowadzeniu jeden zero mieliśmy dwie sytuacje, po których mogliśmy podwyższyć ten wynik. Z drugiej strony w momencie, kiedy ten mecz był remisowany, gdzieś tam Motor miał dwie bardzo dobre sytuacje. A finalnie na koniec my w ostatnich gdzieś tam dwóch minutach mieliśmy jakieś tam dwie fajne okazje do zdobycia bramki. No nic, no dużo emocji, punkt zdobyty, trzeba ciężko pracować dalej i za tydzień do Bytowa jechać również walczyć o punkty.
No właśnie, siedem punktów po czterech meczach to chyba niezły start sezonu, jakby tak pierwszego małego podsumowania dokonać.
No na pewno. Gdzieś tam biorąc pod uwagę, że w poprzednich sezonach gdzieś tam te starty różnie wychodziły i, i trzeba było się z biegiem ligi rozpędzać.
Zazwyczaj było zero po tylu meczach.
No właśnie, trzeba było się rozpędzać i, i gdzieś tam to wszystko budować. Teraz gdzieś tam ruszyliśmy, można powiedzieć, systematycznie punktując. No wiadomo, no trzeba się cieszyć z tych punktów, co są, nie można się tym zadawalać, cały czas pracować i w każdym meczu dążyć, żeby, żeby prze, tą szalę zwycięstwa na naszą korzyść przechylić. No i w tym, w tym kierunku będziemy cały czas pracować, no, żeby z kolejki na kolejkę tych punktów było jeszcze więcej.
Mówi się, Rafał, że ta druga liga idzie cały czas do przodu, ale chyba najlepiej pokazują to właśnie takie mecze jak ten nasz dzisiaj z Motorem, drużyna Beniaminka. Naprawdę super widowisko dla kibiców.
No zdecydowanie, drużyna Motoru jest to taki beniaminek, może nie aż taką, na taką skalę jak gdzieś w poprzednich sezonach był Widzew, tak, bo na pewno jest to klub z pięknym stadionem, z jakąś tam na pewno tradycją, z celami na pewno, żeby iść, iść do góry. No i widać, że klub, który chce grać w piłkę, tak, a wiadomo, że z zespołami, którymi się chce grać w piłkę, a nie z tymi, które stoją tylko z tyłu i starają się gdzieś tam nie stracić bramki, jak najmniejszym gdzieś tam nakładem, może takim piłkarskim zdobywać bramki. No te mecze są po prostu takie, jak, jak dzisiaj widzieliśmy, tak, gdzie, gdzie Motor atakował nas wysoko, my staraliśmy się również ich atakować wysoko, na boisku robiło się wiele przestrzeni. No z tego wynikało, że było sporo strzałów i dla, tak jak redaktor mówi, dla kibica mecz naprawdę ciekawy do oglądania.
Motor nazbierał dzisiaj sporo tych żółtych kartek. Faktycznie z perspektywy boiska tak ostro grali?
Znaczy, moim zdaniem z dwóch stron był ten mecz ostry. Do tam gdzieś tam do pracy sędziów nie będę się ustosunkowywał aż w takiej mierze, ale to też wiadomo, że sędziowie muszą sobie zrobić na boisku porządek i oni sobie wyznaczyć tą poprzeczkę.
W którym momencie dać faul, za faul kartkę, a w, a w którym gdzieś tam dać upomnienie. No sędziowie postawili sobie dzisiaj taką poprzeczkę, no że no było ostro, ale też dużo tych fauli takich no gwizdali, no uważam, no nie do końca zasłużenie, a takie moim zdaniem ewidentne gdzieś czasami im umykały, więc no ale trzeba, trzeba się zgodzić z tym, że, że mecz na pewno był na styku, a to wynikało też z tego, że, że mecz był po prostu otwarty, a jeżeli mecz jest otwarty, to dochodzi do wielu pojedynków jeden na jeden, no i wiadomo, no jak to w drugiej lidze, łokcie idą w ruch też i przeciwnik gdzieś tam czasami piłka może przejść, no ale przeciwnik już nie.
Ostatnio byliśmy w dalekich Suwałkach, za tydzień znowu wyjazd kilkaset kilometrów do Bytowa. Lubicie podróże krajoznawcze po Polsce?
No taka praca, tak? No, czy, czy, czy lubimy, czy nie lubimy, no terminarzu gdzieś tam się nie wybiera. E, akurat tak się złożyło, że w tej rundzie mamy bodajże chyba więcej tych dalszych wyjazdów. E, na pewno nie będziemy gdzieś tam e, jechać, zwiedzać e, kameralnego Bytowa.
Jaki jest sposób właśnie na taką na, na nudę w autokarze, na te kilometry, godziny?
E, no wiadomo, no gdzieś tam każdy, każdy piłkarz gdzieś tam ma swoje e, rytuały, przyzwyczajenia. Jedni czytają książkę, drudzy słuchają muzyki, jeszcze trzeci e, oglądają jakieś filmy, seriale. Prowadzone są różnego rodzaju rozmowy na, na tematy życiowe, nie tylko piłkarskie. E, Rafał Brusiło lubi oglądać e, seriale e, i, i, i w sumie tak mi z reguły z, czas mija.
Rafał Brusiło co robi po drodze?
Wiadomo, jakaś drzemka e, też jest na miejscu. E, no i jakoś to leci.
Dzięki bardzo, mam nadzieję, że za tydzień będziesz wracał, będziecie wracać ze zwycięskiego meczu, bo ta podróż pewnie też wtedy zupełnie inaczej mija.
E, no na pewno. E, sobie i zespołowi tego sobie życzę, tak. Dziękuję.
Dzięki.